Like a Hellcat.
Siema, z tej strony ja Tomi i port się zmienił na serwerze, jakby co. Nie wiem dlaczego, bo kiedyś wbijam na serwer i byłem na jakimś innym, więc port jest teraz taki, jak widzicie. Dobra, i serwery są, znaczy serwer jest codziennie prawie że otwarty. Mogę nawet na niego wejść. Tylko czy ja chyba zły nacisnąłem. O dobra, lokalizuje się. I wbijajcie na serwer, bo kto wbije na serwer w tym tygodniu, dostanie ul. Znaczy chodzi mi w tym sensie, zaraz wam pokażę, tylko niech się szybciej lokalizuje, bo się trochę długo. Dobra. No to tak, że ule są w różnych miejscach i tak, w tym tygodniu albo nie, każdy będzie mieć tylko jeden ul. Następny może sobie zrobić na przykład. I tak, żeby mieć taki ul, musicie tabliczkę. Tutaj jest mój zamek. Jakby co, to jeśli będziecie w innym miejscu, to wejdźcie do mojego domku, bo spawn chyba zmienię. Tutaj mam skina kolegi, jakby co. Nie wiem dlaczego. I tak, zmienię spawna, więc będziecie musieli wejść do mojego domku i w piwnicy jest teleport, on prowadzi na tą górę. No i tak, tutaj będę robić jaskinię miodową, już trochę miodu zebrałem. Tutaj są moje ule i nie wiem, pokażę wam jeszcze coś może. Tutaj jest mój kolega, tutaj jest dom mojego drugiego kolegi, tutaj jest mini domek mojej siostry, tam się kolega też buduje, o ten. No i patrzcie, tutaj jest ul mojej siostry, więc na przykład znajdujecie gdzieś tam ul, to piszecie koło niego taką tabliczkę, na przykład ul i twój nick tutaj. Na przykład tutaj moja siostra jest jej imię zamiast niku. No i dobra, połóżcie jeszcze ognisko, bo jak weźmiecie miód albo nożycami, albo butelką bez ogniska, no to pszczoły będą was gonić i potem poumierają. Dobra, więc to chyba tyle. Pamiętajcie, że port się zmienił. Radzę wbijać, bo jest fajnie. Dobra, więc dzięki za oglądanie, cześć i na razie.